cztery K. Przed nami spotkanie Cyan Stara oraz Alicejoya, który wraz ze mną w dalszym ciągu komentował będzie otwór Z i jemu oddaję głos do końca warm-upów.
Jasne. No tutaj Cyan Star ha, e, top seed praktycznie, siódme miejsce versus Alicejoy high seed, szesnaste. No, powiem tak, no tutaj po, po nich można się wszystkiego spodziewać. Alicejoy, ja go znam z tego, co znaczy, on ma tylko problemy z Elenami, więc można się spodziewać bana na jakimś Elenowym piku. A Cyan Star jest bardzo, bardzo wszechstronny. On, ale jego zdecydowanie najmocniejszą stroną jest accuracy. Tutaj czekamy na rozpoczęcie rozgrzewki. Hellblinde Baka Bakana.
ちなみと二人っきりになったね。ここなら誰はばかることなく何でもできるね。ちなみ、いいよ。お兄ちゃんとだったら。よくできました。
O. Znam oryginalną piosenkę od tego, Moskau. Trochę Nightcore z tego zrobił.
お兄ちゃん、ちなみのメイドコスプレだよ。かわいいでしょ？海外しいでしょ？お兄ちゃんが望むならこの姿
Na początku delikatna przewaga w accuracy po stronie Alicejoya. Ale no, już się zmniejszyła.
お兄ちゃんとだったら。
Oj! Ellen break, okej. No dobra, no to jakąś inbę można by pod to zrobić.
今日のあなたはダメダメね、ダメダメね、ダメダメね。この
Pytanie z czatu, kiedy Kubolex? Następny mecz Kubolexa będzie dopiero jutro o szesnastej.
バカバカね。
Who is Schrödinger?
ダメダメね、ダメダメね、ダメダメね、バカバカ。
Oj, kolejny Ellen break. Tak jak mówiłem, no Eleny nie są jego mocną stroną, ale żeby aż tak. Może stres daje się we znaki, kto wie.
No, przewaga prawie że pięćdziesiąt k po stronie Cyjana.
お兄ちゃん、ちなみと二人っきりになったね。ここなら誰はばかることなく何でもできるね。ちなみ、
Troszkę early hituje.
いいよ。お兄ちゃんとだったら。
O, bardzo, bardzo ładny wynik. O, S S! dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa K. Tak jak wspominałem, no accuracy jest jego bardzo dobrą stroną.
Wünsch dir viel Spaß mit Naruto.
Czy... <laughs> O nie! Piknęli niemiecki opening z Naruto. To jest bardzo, bardzo quality piosenka, bardzo quality chart. Na szczęście tutaj gracze pikują raczej krótkie piosenki.
Wünsch dir viel Spaß mit Naruto. Wünsch dir viel Spaß mit Naruto.
Tak typowo, rolowo, streamowe patterny. Tutaj u Cyjana jeszcze żadnej dwusetki nie widziałem. Alicejoy już dwa misy, trzy misy.
No mam wrażenie, że mimo wszystko Cyan Star jest trochę lepiej przygotowany. Tak tylko bazując na samych rozgrzewkach. I koniec rozgrzewek.
U, jaka szybka rozgrzewka. Nareszcie możemy przejść do tego, co faktycznie będzie się liczyć. Chyba faworytem, tak jak mówiłeś, jest Cyan Star tego spotkania, dla którego będzie to pierwszy mecz w tym turnieju rozstawiony z siódmym seedem Alicejoy. To dla niego będzie ostatni mecz fazy grupowej i można powiedzieć, że walczy o życie. Jak na razie do tej pory wygrał cztery do dwóch z Fukushim oraz z Shewu, czyli z Unseedem. Przegrał jeden do czterech i wspomniany Shewu tutaj z dwoma zwycięstwami, więc ten, który przegra to spotkanie, można powiedzieć, w takich małych opałach,
Wünsche dir viel Spaß mit Naruto.
I Cyan Star wygrał rola. Jest
jak na wyższy seed przystało, przytrenował.
nawet do rolowania.
No Cyan Star też dodatkowa przewaga jego jest taka, że ma tak zwany insight na dwa poprzednie mecze Alicejoya, więc może zobaczyć, na czym sobie ten gracz nie radził.
Wiesz co, podejrzewam, że nawet gdyby Alicejoy miał insight na mecze Cyjana, wiesz co, no jak mówiłem wcześniej, jego skillsety są bardzo takie wyrównane, on jest, on jest dobry w wielu rzeczach, ale zdecydowanie jego najsilniejszą stroną jest accuracy.
Tak, Cyan Star, czyli wicemistrz Game Onu dwa tysiące siedemnaście, poległ w finale z polskim Cookizim.
Wünsche dir viel Spaß mit Naruto.
I znowu widzimy ban na S V C.
Bez niespodzianek. Po raz kolejny nie będzie nam dane zobaczyć Jean-Claude'a Van Damme, tak? Kickboxera nie lubią tutaj zawodnicy. O, Cyan Stara Hypnosis.
Hypnosis, czyli w ogóle bez żadnych S V-ek w meczu.
Ciekawe. Umówili się, umówili się chyba, słuchaj.
Chyba nie. Chyba na to wychodzi.
Pierwszy pik będzie należeć do Cyan Stara, jak sądzisz, czym przeatakuje? Zobaczymy, czy zdążysz powiedzieć. <laughs>
No, powinien, powinien wybrać, Ra- przeczuwam Rainbow After Rain, ale no tutaj My Pace, Elenówka.
Albo i nie. Czyli po raz kolejny zaczynamy Elenówką, tym razem od drugiej. My Pace, który widzieliśmy w poprzednim meczu, na którym niespodziewanie pogubił nam się Dadak Dragon, jeśli mnie pamięć nie myli.
Viel Spaß mit Naruto.
E, to była druga Elenówka, na której się pogubił.
Nie na tej? No dobrze, mniejsza. To nie ma znaczenia. Mecz sędziuje nam Moskas.
Znany i chyba lubiany.
Oczywiście. Kto nie lubi Moskasa?
Nie, ty mi powiedz. <laughs>
Nie wiem.
To się wytnie, słuchaj.
<laughs> Mam nadzieję, że go, że będzie równie celnie sędziował, jakie ma swoje własne accuracy. A teraz przechodzimy do pierwszej, pierwszej mapy.
Tak, My Pace de Ikemashou rozpoczyna nam to spotkanie. No i proszę bardzo, Cyan Star nie traci, nie traci czasu Open.
Już Cyan Star na początku.
Misuje na samym starcie i już jest konkretnie z tyłu w A C C.
No to było dosyć niespodziewane, zwłaszcza że to on pikował.
Właśnie, to jest jego pik, już ponad, no już troszeczkę mniej niż pół procenta. Alicejoy, o mój Boże, już mniejsze A C C! Nie zdążyłem powiedzieć.
No tak jak, mów-, tak jak mówiłem, Alice, Alicejoy, no widzę, że tutaj mimo wszystko się trochę przygotował, ale Eleny to nie jest jego naj, najsilniejszy skill. O, Cyan już nadrabia.
No, no tak, e, combo ma minimalnie większe, ale to nie ma znaczenia. Cyan Star przekroczył tą magiczną barierę czterystu combo, więc w tym momencie każde kliknięcie e, będzie warte tyle samo, jeśli oczywiście walną maksa.
Hmm. Tutaj Alicejoy już poniżej dziewięćdziesięciu dziewięciu procent.
No nie, tylko jedna trzecia mapy do końca i chyba nie będzie co zbierać. Chyba Alicejoy będzie potrzebował małej pomocy ze strony swojego oponenta.
No tutaj już na początku mu trochę pomógł.
No tak, no już pomoc na dłoń została podana. Alicejoy jej nie wykorzystał. Haj! Ostatnie Eleny. No i bez niespodzianek na pierwszej mapie Cyan Star wygrywa. Mamy jeden do zera dla niego, dziewięćset osiemdziesiąt jeden tysięcy. No jak na niego to nie jest jakiś, bym powiedział, chyba fenomenalny wynik. Ten miss go troszeczkę punktów kosztował jednak, prawda?
No myślę, że bez tego misa byłoby to bardziej w okolicach dziewięćset, dziewięćset dziewięćdziesiąt k, mimo wszystko.
No tak, ratio też zdecydowanie na jego stronę. Kolejny pik na razie będzie do Alicejoya. No i jak sądzisz, czym nam tutaj przeatakuje?
No Alicejoy może e, przeatakować albo jakąś speedówką. O, proof. Dobrze, nieważne.
Chryste, panie, nie.
No nie dają, nie dają mi się w ogóle wypowiedzieć.
Nie no, no, w porównaniu z, z graczami standardu, z N C T, w którym grałem, to wy tutaj normalnie jesteście bły-, jak błyskawica pikujecie. Tam to kurde czasem minuta, dwie minuty się zastanawiają. Aż mnie nawet czasem skręcało, kurczę.
No.
A tutaj to zamiast dwóch minut to dwie sekundy, kurczę, nie? No.
Tak, i tutaj mamy proof, hybrydowy pik, każdy większy rodzajów patternów.
Tak, też mapę, którą już dzisiaj widzieliśmy.
Mhm.
Można kup-, można pogubić A C C na niej.
No. Trochę Lenów, trochę roli. I jeden jump stream.
Tak, no i dobra, startujemy z drugą mapą, zobaczymy, czy Alicejoyowi uda się wyrównać wynik spotkania. No powiem ci, że nawet jeśli Alicejoy miałby wygrać, nie brałem tego pod uwagę, to wypadałoby, żeby wygrał jak najwięcej map, bo jest tutaj w tej grupie możliwy scenariusz, kiedy trzech graczy będzie miało dwa zwycięstwa i o awansie zadecyduje bilans map. Chyba tak to tutaj będziemy liczyć, prawda? Taki będzie tiebreaker.
Tak, dokładnie. I tutaj oj, z jednej strony bar, nie najlepsza accuracy po stronie Alicejoy, ale Cyan już na tym slow jamie zmisował.
O mój Boże, o mój Boże! No tak, <laughs> podobny scenariusz jak na mapie pierwszej, ale chyba tym A C C mimo wszystko zoverpoweruje swojego przeciwnika w punktach.
No.
Zniweluje to jego A C C ten miss.
Dokładnie, to jest naprawdę dosyć poważna różnica w accuracy. Ponad jeden procent.
No ponad jeden procent w manii to jest przepaść, ja tak mówię w manii, wybaczcie mi, bo jestem oczywiście ze standardu, mimo że wszyscy nasi widzowie <laughs> o tym pewnie wiedzą.
A przynajmniej większość.
A przynajmniej większość, może są jacyś, którzy chcą się przekonać do manii. Jedyny słuszny tryb poza standardem, tak. <laughs> Jak niektórzy, jak, jak niektórzy wolą jedyny słuszny tryb.
Oczywiście.
Wróćmy do meczu. Jedna trzecia mapy została nam do końca. Przewaga Cyanstara bardzo wyraźna. No, Alicejoy będzie potrzebował jeszcze jednego misa. A najlepiej...
O, o ale niestety ten...
A, ale, ale nie ze swojej strony. <laughs> Ale to nie tak miał, to nie ten miał zmisować, Alicejoy, to nie ty miałeś misować, słuchaj.
No tutaj.
To Cyanstar miał misować. No i to totalnie grzebie chyba jego szanse na jakikolwiek comeback.
No. Nie, tutaj. Dobra, Cyan by musiał się zupełnie posypać.
No musiałby sfailować. A dobrze wiemy, to nie jest standard. Tutaj o faila będzie niezwykle trudno, no chyba że jakiś niespodziewany slow jam by nam na końcu wpadł, czyli tak zwany niespodziewany update mapy. <laughs> Ale tutaj co się nie wydarzy. No i tak samo kończymy mapę jak poprzednią, trzema Elenami. No i Cyanstar wychodzi na prowadzenie już dwóch map i kolejny pik należy będzie również do niego.
No, Cyan tutaj... Nie wiem, czy zdąży się wypowiedzieć, ale tylko powiem, że może piknąć cokolwiek. <laughs>
<laughs> Myślałem, że powiesz, że Cyan pozamiatał podłogę Alicejoyem na tej mapie czterdzieści trzy dwusetki. No to jest...
No, sko-
<laughs> To w tamtym, to w tamtym meczu, słuchaj, Dark Dragon miał cztery razy mniej dwusetek w całym meczu, tak?
No dokładnie, tutaj no Alicejoy nie za bardzo się popisuje accuracy. Tutaj on...
No zwłaszcza, że to był jego pik, tak?
No właśnie, tutaj Podejrzewam, że on tylko może mieć szansę na speedzie, ale dla Cyjana, no to jest więk większość map tutaj, jak nie wszystkie, są w jego comfort zone i pikuje Illusion of Inflict.
Tak, Alicejoy grał z Fukushim, Illusion of Inflict zrobił dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy, no na Cyan Stara to obawiam się może nie wystarczyć.
No nie, tutaj to jest, że, że tak powiem, to jest typowo mapa pod, mapa pod Cyjana. Consistency, z- streamy, które potem przychodzą.
Consistency to jest, mówisz, drugie imię Cyan Stara, zwłaszcza po tych dwóch wczesnych misach na dwóch mapach, tak?
<laughs> Tak.
<laughs>
Wiadomo, cy Cyan Miss Consistency Star, pełna nazwa.
Co tu jest? Co tu jest z mapą? Już w sumie powiem ci, to jest śmieszny taki fun fact. E, mamy dopiero trzecią mapę tego meczu, a już obaj gracze łącznie zrobili więcej misów niż e, na ca w całym meczu poprzednim gracze zrobili.
Na poziom poprzedniego meczu to był, był naprawdę zatrważający.
Kosmiczny, kosmiczny poziom. Kto nie oglądał, polecamy. Mecz Dadak Dragona z Kubolexem. A jak to tutaj się przedstawia Open, no już ponad jeden procent przewagi Cyan Stara w A C C.
Że
Podobny scenariusz jak na mapie poprzedniej, no i w jednej trzeciej mapy to nie wróży dobrze dla Alicejoya. Zwłaszcza, że nie wspomniałem, że z Szewu Alicejoy zrobił jeszcze gorszy wynik, dziewięćset sześćdziesiąt dwa tysiące tylko.
no, realnie coś niezbyt pozytywnie się to przedstawia. Tutaj, oj, misuje!
Ulala, mon dieu! Nie tak to miało wyglądać, mówią fani Alicejoya.
Tak właśnie ten miss potwierdzający moje słowa. No, to nie wygląda zbyt kolorowo.
Tak, ten miss był, można powiedzieć, wyrokiem dla Alicejoya na jakikolwiek sukces, na wygranie mapy.
Cyan by musiał puścić klawiaturę w tym momencie. Może wtedy Alice by, Alice'owi by udało się to nadrobić, tę przewagę.
Czy tamten part można było uznać jako taki stricte lenowy, czy nie bardzo?
E, tak średnio, no nie? Tak, no taki pół, no nie, tak po prostu, wiesz, maper sobie stwierdził, a coś tam sobie wrzucę.
Taki pół Elen. Mus muszą być same Eleny, tak? Żeby był Elen part.
No a przynajmniej, oj, kolejny miss. No przynajmniej, żeby mapę można było stwierdzić jako taką elenową, no to zdecydowana większość notek no to muszą być eleny, no nie?
No tak, dokładnie, dokładnie. Mapa powoli dobiega nam końca. Nic tutaj się nie wydarzy.
Czyżbyśmy widzieli S S po stronie Cyan Stara?
No tak dokładnie obserwowałeś? Czy były dwusetki?
Właśnie nie jestem pewien. Nie widziałem żadnych dwusetek.
<laughs> Możliwe. To, no, no w punktach by to...
I mamy S S!
Proszę bardzo, proszę bardzo, Cyan Star rozkręcił się, rozbestwił się. Mamy trzy do zera. Dla niego jak na razie mecz bez żadnej historii. Na kolejny pik za to należeć będzie do Alicejoya. Już szybko nam piknął, nie będziemy tutaj się rozmyślać. Jest to Chikyu.
Już z-, z kompletnie Alicejoy zrezygnowany. Tutaj, ale no rzeczywiście to je, może być to pik, na którym może mieć jakieś teoretyczne szanse, bo Alicejoy tak bardziej speeda leci.
No jeśli nas słucha, to ja nie pochwalam tej postawy. It ain't over till it's over, jak to się mówi, tak?
No właśnie, zawsze jest szansa, trzeba po prostu do końca, do końca walczyć.
Jak to O W C pokazało na standardzie, tak? Wielkie comebacki naszej kadry, pewnie nikt tutaj tego nie oglądał.
Ja oglądałem.
Każdy się brzydzi tym, tym trybem. <laughs>
Ja oglądałem, darłem mordę na cały dom.
Tak? U, to ja nie darłem, patrz.
<laughs> No widzisz, jest...
<laughs> Ale ci, nie mówcie, nie mówcie, nie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, zaczęliśmy czwartą mapę tego spotkania i za chwilę przekonamy się, czy będzie to też ostatnia mapa.
Oj, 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 tam jakieś dwusetki po stronie Cyjana. Ale to także Alicejoy dwusetkuje. Ale to dosyć równa accuracy. Tutaj, o, Alicejoy chyba po raz pierwszy zyskuje delikatną przewagę. Już szybko ją traci.
No Chikyu, Chikyu było dwa razy grane przez Alicejoya w poprzednich jego meczach i zrobił dziewięćset siedemdziesiąt pięć w pierwszym meczu, w drugim dziewięćset sześćdziesiąt sześć, więc no po raz kolejny powiem, że można być za mało Cyan Stara, chociaż jak tak patrzę na jego A T C i te dwusetki Cyan Star, no to może to jednak wystarczy.
No.
Kto wie.
Czyżby urwał mu chociaż ten jeden punkt?
No chociaż jak to powiedziałem, to Alicejoy pogubił A C C, już jest z tyłu, jesteśmy na półmetku. No, pierwsza taka wyrównana mapa, można powiedzieć, open tego spotkania.
No, tak, no nie.
Muzyka nie, bar- muzyka nie bardzo pasuje do tego, co się dzieje nam na ekranach. No, Alicejoy już troszeczkę zaczyna nam odbiegać A C C od swojego przeciwnika. To już jest prawie dwie dziesiąte. Wykrakałem, już nie jest aż tak bardzo wyrównanie.
No, ch- chyba tutaj naprawdę Cyan by musiał... Jeszcze mamy tą feralną końcówkę, rolę z bardzo tricky jackami. Tam jeszcze wszystko może się zmienić.
Jedna czwarta mapy do końca, no i Alicejoy w totalnych opałach i turniejowe życie Alicejoya też można powiedzieć, że w totalnych opałach. Tutaj w tym momencie musi zdarzyć się jakiś cud.
Zobaczymy, wierzysz w cuda?
Pytanie, nie jest pytanie, czy ja wierzę w cuda, pytanie jest, czy Alicejoy jest wierzący <laughs> bardziej. W jakiego Boga wierzy i czy w ogóle wierzy w Boga? W tym momencie to chyba nawet Bóg by mu nie pomógł, zwłaszcza że Alicejoy zmisował.
Oj, i mis!
Bóg tutaj usłyszał, że Alicejoy nie jest wierzący i uderzył piorunem, kończąc życie turniejowe Alice Joya. Cyan Star wygrywa cztery do zera, mecz totalnie bez historii. Cyan Star pokaz mocy, ten taki shaky start, a na końcu
Dokładnie, kompletna masakracja.
konkretna masakracja, nic dodać, nic ująć. Alice Joyowi można powiedzieć, że już dziękujemy za udział w turnieju z Cyan Starem. Spotkamy się za czterdzieści minut, tym razem się nie pomyliłem. No i ten mecz będę miał przyjemność komentować z Arkitiewem. Na dzisiaj to ostatni twój mecz Open, który komentujesz?
No dokła- dokładnie, ostatni, e, ostatni dzisiaj. Po raz ostatni dzisiaj słyszycie mój głos tutaj na streamie.
Tak, niestety, bądź stety, więc Openem się już żegnamy. Trzymaj się, Open.
Papa.
<laughs> A zresztą słyszymy się za czterdzieści minut.